Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jaką wybrać rakietkę do tenisa stołowego do pięćdziesięciu złotych. Czyli macie budżet pięć dych i co możecie wybrać najlepszego za pięć dych. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Jak wiecie, rakietka rakietce nie jest równa i tutaj jak kupicie rakietkę za powiedzmy składak, no to oczywiste jest, że będzie ona lepsza niż każdy gotowiec, ale zapłacicie za nią bardzo dużo, no to musi ona być he, teoretycznie trochę lepsza niż te tańsze. I oczywiście tutaj jest rozrzut cenowy, od razu Wam pokażę. Rakietka za pięć złotych. <laughs> Rakietka, w cudzysłowie. Potem rakietka taka już, która będzie kosztowała czterdzieści pięć złotych. Akurat będzie o niej w tym filmie trochę powiedziane. Czy tam rakietka, jaką sami sobie tam złożycie za il-, x złotych, za ile tam byście, e, chcieli. No i tutaj oczywiście trzeba powiedzieć, jakie rakietki do pięćdziesięciu złotych warto wybrać, jakie po prostu są sensowne. I w tym filmie Wam przedstawię siedem modeli rakietek do pięćdziesięciu złotych, jakie możecie nabyć, które są najlepsze ze wszystkich gotowców, jakie możecie sobie, e, kupić. I to właśnie będzie film dosyć ważny, dlatego że większość osób wybiera, jeżeli takie z gotowców, no takie rakietki no nie bardzo, niby znanej firmy. I tutaj dla Was ważna zasada, znanej firmy często płacicie za firmę, nie jakość. Często te najbardziej rozpoznawalne firmy robią rakietki i mówią, kurde, ale sfrajerzymy gości, dlatego że my jesteśmy marką w tenisie stołowym wida-, widoczną na zawodach, na różnych, y, koszulkach, na różnych tam wszędzie banerach. Ale gotowce robimy byle jakie. No i często właśnie w to wpadają osoby, które szukają gotowych rakietek, bo po prostu te gotowe rakietki tych najbardziej znanych firm po prostu są najniższej jakości. No z reguły tak często się niestety zdarza. Ale w tym filmie przedstawię Wam siedem modeli, które naprawdę do pięćdziesięciu złotych kupicie niezłe. I niektóre z tych modeli się znalazły także w filmie, jaki nagrałem wcześniej. Jeżeli chcecie kupić sobie najlepszą rakietkę do stu złotych, to także ten film jest u mnie, koniecznie go sobie obejrzycie, zanim kupicie jakąś rakietkę. Ale skupmy się na początku. Do pięćdziesięciu złotych. I teraz, co jest dla Was najważniejsze? Jeżeli trochę tam jednak atakujecie, jesteście bardziej agresywnym graczem, lubicie jednak ofensywną grę, no to tutaj już sobie rozpisałem, co jest najlepiej, a powiem Wam, że praktycznie wszystkie rakietki z tych do pięciu dych przemacałem już. No i tutaj, jeżeli chodzi Wam o szybkość, no to standardowo, tutaj nie będzie pewnie dla nikogo zaskoczenia. Na pierwszym miejscu ja osobiście bym postawił Atemi. Atemi dziewięćset, akurat oczywiście do pięćdziesięciu złotych macie budżet, Atemi dziewięćset, ale możecie czasami znaleźć Atemi tysiąc do pięćdziesięciu złotych na pięćdziesiąt pięć, max sześćdziesiąt złotych, tak sobie tam możecie, wiecie, zaokrąglić. Atemi dziewięćset lub Atemi tysiąc to naprawdę będą, i to Wam większość osób powie na większości form do tenisa stołowego. Atemi dziewięćset, Atemi tysiąc to będą najlepsze wybory z gotowych rakietek, właśnie powiedzmy budżet do pięćdziesięciu złotych.
I następny, jaka rakietka warta jest polecenia, to oczywiście, tutaj że sobie spojrzałem, Meteor Queen, Queen, czyli po prostu sześciogwiazdkowy Meteor, który także jest niby dziesięć szybkości, ma dziesięć rotacji, kontroli tam osiem, to a kontroli to nawet nie ma co wspominać, bo to, to na dwoje wróżyli. Ale Wam od razu powiem, Meteor jest troszeczkę wolniejszy niż oczywiście Atemi tysiąc. Atemi najszybsza, największa rotacja, ogólnie najlepsza, ale potem w kolejności bym właśnie ustawił Meteora być może, ale na równi z Meteorem także warto wspomnieć o firmie Spokey, czyli polskiej firmie, jaka, no polski dystrybutor, w zasadzie polska firma, która daje swoje nalepki, ale sprzęt w Chinach jest produkowany, ale to jest żadna ujma w tenisie stołowym. No i Spokey Striker, akurat teraz mam tą rakietkę w ręce. Spokey Strike, akurat dobre okładziny ma do siebie dodane, tam mniejsza, tam jak one się nazywają, tam Master czy jakiekolwiek. Akurat okładziny mają dobrą rotację, no i już kilka lat mam tą rakietkę i ona daje radę, naprawdę się sprawdza. Czyli Spokey Strike albo ewentualnie też Spokey firmy i rakietka o nazwie Lob, czyli coś, co zostało wyprodukowane chyba po raz pierwszy w dwa tysiące piętnastym, jak się nie mylę. Lob jest troszkę szybszą rakietką od Spokey Strike, o tam o jedną dziesiątą szybsza, niby troszkę też większa rotacja, no tam chyba podkład jest tam o milimetr też grubszy. Sorry, nie o milimetr, o jedną dziesiątą milimetra też grubszy. I w zasadzie to tyle. Ona też jest jak najbardziej godna polecenia. Następny model, coś z bardziej znanego i tutaj już w zasadzie podejdziemy pod Butterfly Timo Boll siedemset F, ale tutaj uważnie słuchajcie, Timo Boll siedemset, ale F na końcu, bo jak F nie będzie, no to będzie już gorsza okładzina. Akurat z okładziną Pan Azja i tutaj warto wspomnieć o tej rakietce, jest to tam jeden cztery podkład, nie za gruby, bo w innych macie ten dwa, dwa, trzy, dwa, dwa, różnie, ale Pan Azja akurat jest dobrą okładziną z tego powodu, że ona jest dosyć szybka. I zobaczcie, że Pan Azja macie stosowane w lepszych okładzinach też Atemi, tam bodajże Atemi, yy, chyba Atemi trzy tysiące czy coś takiego już ma też Pan Azja właśnie yy, yy, tą okładzinę założoną. No i w tym Timo Bollu jeszcze siedemset F trzeba spojrzeć na to dokładnie, patrzcie u sprzedawców, jakie one mają parametry, bo różni sprzedawcy mają te niby te same rakietki, ale trochę inne opakowanie, bo wiadomo, znana nazwa, niby że Butterfly, ale jednak się różnice są. siedemset F powinna mieć właśnie prędkość taką dziewiątkę, gdzieś na dziesięć, ale oczywiście te prędkości to są takie trochę w cudzysłowie, ale mimo wszystko zwracajcie uwagę, czy one jakie mają okładziny i żebyście wybrali sobie jedną z tych najlepszych. I ostatnim modelem, jaki warto sobie obejrzeć, to jest S M J firmy model tysiąc. I tutaj też musicie być ostrożni, dlatego że różni sprzedawcy piszą o różnych parametrach. U jednych jest to siedem na dziesięć, u innych jest to dziesięć na dziesięć. I tutaj musicie także sobie dokładnie obejrzeć te modele, aby wybrać ten oczywiście najszybszy, bo jeżeli nawet gracie tylko w obronie albo allroundowo, no to jednak bierzcie z gotowców, z gotowców zawsze najszybszą rakietkę, jaką dostaniecie, dlatego że te gotowce, mimo tego, że one są najszybsze, to one i tak są stosunkowo wolne do tych modeli, jakie możecie sobie złożyć. dziesięć na dziesięć to jest wszystko bajki w gotowcach, dlatego że te dziesięć na dziesięć to jest takie jak pięć na dziesięć względem zestawów, jakie byście sobie mogli złożyć, a nawet często nawet trzy na dziesięć względem zestawów, jakie moglibyście sobie złożyć samemu. Ale do pięćdziesięciu złotych, jeżeli miałbym Wam powiedzieć o najlepszej rakietce od siebie, jak ja bym to ułożył w hierarchii, to na początku oczywiście jest, że powtórzę, Atemi dziewięćset lub Atemi tysiąc. Oczywiście Atemi tysiąc, Atemi dziewięćset to przede wszystkim powinniście się zainteresować. Potem myślę, że Spokey Lob, potem Spokey Strike, potem Meteor Queen, ale tutaj trzeba wspomnieć, że ten Meteor nie odchodzi jakością co do Spokey Strike. Spokey Strike, Meteor Queen to jest na tym samym poziomie, powinny być ten sam pułap, to obojętnie, którą sobie wybierzecie. Następnie byście mogli sobie wziąć S M J tysiąc albo ewentualnie Butterfly Timo Boll siedemset F. I te dwie ostatnie też są na równej pozycji, jak dla mnie. Z różnych powodów sobie przeczytacie o tych rakietkach dokładniej, to będziecie wiedzieli mniej więcej chodzi tutaj o szybkość oczywiście i rotację. No i jeżeli szukacie rakietki do pięćdziesięciu złotych do tenisa stołowego, no to myślę, że lepszych od tych, które Wam wymieniłem, nie traficie. Z tego powodu, że po prostu te firmy, które wymieniłem w pierwszej kolejności, że przede wszystkim warto je nabywać, to po prostu one dbają o ten sprzęt. Ten sprzęt jest naprawdę wyższej jakości robiony niż tych innych, bardziej znanych firm, które brylują na różnych zawodach od tenisa stołowego. Nie chodzi tyle o gry, co chodzi o banery, na koszulkach, napisy i tak dalej. One dbają o jakość, bo wiedzą, że jak jakość zrobią kiepską, to ich po prostu nikt nigdy nie kupi. No i sobie oczywiście sprawdźcie na różnych forach, na różnych innych stronach, jakie polecacie rakietki do pięćdziesięciu już do stu. Zobaczycie, że to, co wymieniłem, to w zasadzie będzie ten sam łańcuszek, a w zasadzie je wszystkie obmacałem. I Wam mówię, że jeżeli szukacie do pięciu dych rakietki, to ten filmik rozwiązał Wasz problem, nie musicie już więcej szukać, bo lepiej myślę, że nie znajdziecie. A jeżeli się mylę, to niech mnie ktoś poprawi, ale wątpię, aby ktoś mógł tutaj <laughs> coś działać, dlatego że z gotowców po prostu innej kolejności myślę, że się nie da po prostu ułożyć co do jakości. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać jeszcze technicznego lub jeszcze jakaś rakietka, mimo wszystko, której no, może coś powstało nowego, tutaj nie ma, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu poniżej. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam na następne filmy na moim kanale. Cześć!